Inflacja robi wiu, wiu, wiu. Ale to nie jedyny powód, dlaczego rzeczy w lumpeksach podrożały. Coraz więcej z Was pisze do mnie, że było w lumpie, a tam na przykład sto złotych za kilogram. I to jest jednoznaczny sygnał, znak, że ceny mocno, mocno poszły w górę. Oczywiście inflacja robi swoje, ale to nie jedyny powód, dlaczego tak się dzieje i właśnie o tym w dzisiejszym odcinku chcę Wam powiedzieć. Zacznijmy od pierwszego powodu, który może się wydawać najbardziej oczywisty, czyli chodzi o popularność lumpeksów w Polsce. W ostatnich kilku latach rzeczywiście poszło to bardzo, bardzo do przodu, a wszystko również z tego powodu, że nasza świadomość się zwiększa i z racji tego, że chcemy gdzieś tam nasze środowisko wspierać, a nie mu dobijać, to decydujemy się na rzeczy z drugiego obiegu. Według badań, do których się dokopałam, na przełomie maj-lipiec nawet pięćdziesiąt osób, które poczyniły jakiś zakup w tych trzech miesiącach, kupiło coś z drugiej ręki. Więc naprawdę to są przeogromne liczby osób, które stwierdziły, że tak, zrobię to, kupię rzeczy używane. Więc jest to bardzo proste, jak popyt, to i rośnie cena, bo im więcej chętnych na dawny towar, to oczywiście cena też musi pójść w górę. I tak zawsze było i tak zawsze będzie, bo na tym przecież polega biznes. Każda osoba, która prowadzi po prostu lumpeks, jeżeli widzi, że ma coraz więcej klientów, no to żeby więcej zarabiać, te ceny idą w górę. Drugim powodem jest Brexit. Tak, Brexit, dobrze usłyszeliście. Jak się okazuje, większa część ciuchów, ubrań, które znajdujemy w lumpeksach w Polsce, pochodzą właśnie z Wielkiej Brytanii. Wielka Brytania jest największym eksporterem w Europie odzieży używanej. A tu nagle ciach, Brexit, no i skończyło się rumakowanie, można powiedzieć. Zatrzymane kontenery, wyższe cło, tona papierologii, bo o ile cła na rzeczy z Wielkiej Brytanii nie ma, to większość tych ubrań jest produkowana w Chinach. No i wtedy sytuacja się komplikuje. Oczywiście cierpią tutaj zarówno ci, którzy kupują, ale również ci, którzy sprzedają, bo zazwyczaj ci, którzy sprzedają w Wielkiej Brytanii, są to fundacje, które oczywiście część ze sprzedaży swoich ciuchów przeznaczają na jakieś cele charytatywne. Oczywiście sytuacja może się troszeczkę poprawić, ale do końca się nie poprawi, bo po prostu Wielka Brytania, Anglia nie jest już w Unii Europejskiej, więc to takie łatwe jak wcześniej już nie będzie, a jeżeli coś trwa dłużej, zajmuje więcej czasu, no to oczywiste jest to, że wymaga większych nakładów pieniędzy. Kolejny punkt to coś, o czym wspominałam na początku, czyli inflacja, która wiemy, że zapierdziela pod górę strasznie. Oczywiście wiemy, że podrożała żywność, podrożało paliwo, podrożał transport i tym samym podrożały lumpeksy, bo prowadzenie lumpeksu to nie jest tylko to, że ubrania do Was przychodzą i ach, Wy tyle zarabiacie kokosów, bo po prostu wystarczy to powiesić na wieszaczku, czy nawet w ogóle wrzucić do boksu i tadam, zarabiam. Wcale tak to nie wygląda. Trzeba znaleźć dobry towar, a z tym wcale nie jest tak łatwo, bo oczywiście kupuje się kartony albo całe wory. Jak już uda nam się ten cały tir, bo to zazwyczaj tirami przyjeżdża, rozładować, to te ciuchy trzeba posortować, poprać, podezynfekować, poprasować często, jeżeli jest to droższy lumpeks, a nawet często odkłaczyć swetry, jeżeli chcemy oczywiście więcej na nich zarobić. To też wymaga ludzi, czasu i oczywiście, co jest też bardzo ważne, pomieszczenia, za które też trzeba płacić sam czynsz, jeżeli to nie jest nasze pomieszczenie, a do tego oczywiście wszystkie media, ogrzewanie, prąd i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście trzeba mieć pracowników, którym też trzeba zapłacić, więc to rośnie, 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 a inflacja idzie, więc oni też chcą zarabiać więcej i to tak idzie, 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 koło się zamyka. Kolejnym bardzo ważnym powodem jest to, że jest coraz mniej lumpeksów. Tak, dobrze słyszycie, choć moda na lumpeksy rośnie, to tych stacjonarnych lumpeksów jest niestety coraz mniej. Pod koniec lipca działało w Polsce około czternaście i pół tysiąca sklepów z odzieżą używaną. Dla porównania w dwa tysiące dziewiątym roku było ich dwadzieścia trzy i pół tysiąca. Czyli przez ten czas zniknęło prawie czterdzieści procent lumpeksów z naszych ulic. Najpierw bardzo szybko tych lumpeksów ubywało, teraz troszkę się to ustabilizowało i nie znikają tak szybko, ale wciąż i wciąż z roku na rok jest ich coraz mniej. Tak obrazując, w dekadę zniknął co trzeci lumpeks. Wydaje nam się, że tych lumpeksów teraz jest tak dużo, ale to wcale nie jest dużo. Kiedyś było prawie dziesięć tysięcy więcej. No i warto też dodać, że coraz więcej osób, choć kupuje w lumpeksach, to często decyduje się jednak na te lumpeksy online. Tam widzą ciuch, nie muszą grzebać, wybierają sobie kiedy chcą, kiedy mają na to czas, widzą cały ciuch, oczywiście na pięknej modelce, albo ładnie wyprasowany, wyczyszczony, po prostu jak nówka sztuka ze sklepu. Więc jeżeli nie mają czasu grzebać w lumpeksach, to automatycznie decydują się na te lumpeksy online. Te stacjonarne też tutaj tracą, bo po prostu do lumpeksu stacjonarnego trzeba pójść, poświęcić temu czas. No i nie ukrywajmy, że to jest tak, że zawsze się kupi coś super, bo często się nic nie kupi. No dlatego te online zwyciężają. A do tego mamy jeszcze oczywiście O L X-a i Vinted, gdzie możecie sobie wybrać, czego szukacie, czyli spodni, czy sukienki, czy koszulki, w jakim kolorze, w jakiej cenie, w jakiej marce i w ogóle wszystko, wszystko, więc wygoda sto procent.
W lumpeksie raczej tego nie ma. Więc jak widzicie, powodów, że te ciuchy w lumpeksach są coraz i coraz droższe, jest sporo, a wydaje mi się, że te ceny będą jeszcze bardziej rosnąć. A niestety to spowoduje, że coraz więcej osób jednak wróci do tych sieciówek, no bo jeżeli w lumpeksie trzeba dać za koszulkę trzydzieści czterdzieści złotych, a w sieciówce na wyprzedażach mamy za dwadzieścia złotych, no to rzeczywiście ten czynnik ekonomiczny całkowicie nam odpada. A nie oszukujmy się, bardzo dużo osób zdecydowało się na kupowanie w lumpeksach, dlatego że jest to dużo, dużo tańsze. Było dużo, dużo tańsze, bo jeżeli mamy sto złotych za kilogram, no to niestety te ceny są już często dużo wyższe niż te, które właśnie aktualnie są na wyprzedażach. Oczywiście kupowanie na wyprzedażach nie jest złe, zaznaczam, nie jest złe, ale gdy kupujemy z głową, a nie wszystko, co leci, bo akurat jest wyprzedaż, a ja mam pieniądze, hulaj dusza, piekła nie ma i tak dalej. Ale wracając do tematu, to wszystko składa się niestety na to, że ten trend pozytywny z lumpeksami chyba będzie albo stopniował, albo będzie upadał, nad czym ja bardzo ubolewam, bo uważam, że powinniśmy kupować wszyscy w lumpeksach, a jak nie w lumpeksach, to na VINTED, O L X-ie albo w jakichś online lumpeksach, żeby wybierać z tego, co już jest, a nie w tym, co dopiero ma powstać, bo to oczywiście napędza całą machinę, o której mówiłam w odcinku Dlaczego kupuję na lumpeksach. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was na mojego TikToka, bo tam się sporo ostatnio dzieje, ale mam też Instagram i Facebooka, jakbyście chcieli wpaść. Na VINTED też znajdziecie sporo ciuszków, które mi się już po prostu znudziły. I to tyle ode mnie dzisiaj. Pozdrawiam Was cieplutko, trzymajcie się wąska, pa!